Małpi Gaj, czyli wyszaleć się po samo zdrowie. O harmonijnym rozwoju naszych dzieci zaczynamy często myśleć dopiero wtedy, kiedy trzeba iść do lekarza. A przecież można to zrobić inaczej. W prosty, zabawny i ciekawy sposób możemy tak zaaranżować czas i otoczenie małego dziecka, by przez zabawę zapobiegać rozwojowi zaburzeń postawy i ruchu. W książce, filmie oraz cyklu publikacji z serii Mamo, Tato, co Ty na to? Proponujemy Wam setki pomysłów, jak wspólnie, aktywnie i ciekawie spędzać wolny czas z dzieckiem, a jednocześnie jak w interesujący sposób zaaranżować zarówno zabawę, jak i naukę naszych pociech. To stara prawda, że aparat ruchu kształtuje się w ruchu, ale aranżowanie przez nas odpowiednich zabaw dla dzieciaków to również wspomaganie rozwoju poznawczego i intelektualnego, koncentracji, uwagi, analitycznego myślenia, kojarzenia danych i faktów. To najzabawniejsza i najbardziej uniwersalna forma promocji zdrowia. Wystarczy parę kołków w sufit, gruba sklejka, kilka lin i otrzymujemy plac zabaw, jakiego oczy nie widziały. A radość i zaskoczenie w oczach naszego dziecka to przecież bezcenne. Bujanie się na platformie, gry i zabawy, które możemy tam aranżować, w końcu wykorzystanie platformy do nauki wspomaga rozwój naszego dziecka, kształtuje równowagę, umiejętności ruchowe, koncentrację, ogranicza nudę i zmęczenie. Trudno ukryć, że takie możliwości zabawy sprawić potrafią frajdę również dorosłym. Zawsze mamy wymówkę, że musieliśmy przetestować sprzęt, na jakim ma ćwiczyć nasze dziecko. I to właśnie tak wygląda. Jeżeli już chcemy być aktywnymi rodzicami, bądźmy aktywni zdrowo, bo w takich zabawach nie tylko o frajdę i szczęście naszego dziecka nam chodzi. Słyszeliście, że małym dzieciom nie wolno skakać na trampolinie? <laughs> Nieprawda. To prosty sposób na poprawianie oprócz humoru dziecka również dynamiki jego ruchu. Każde skakanie i wspinanie to kształtowanie prawidłowych cech stóp dzieciaków i nie trzeba się tego bać, nawet jeżeli stopy te nie są idealne. Nie ma takiego dziecka, które trzeba by było specjalnie namawiać do łażenia po drabinkach. Na początku asekurujemy dziecko, nawet jeżeli wydaje nam się, że radzi sobie już naprawdę dobrze. Zobaczcie, jak w prosty sposób możemy zadbać o harmonijny rozwój naszych dzieci. Takie szalone i przestrzenne zabawy angażują całe ciało dziecka, kształtują wszystkie jego zmysły i umiejętności ruchowe. A na koniec zdradzę Wam tajemnicę. Takie szaleństwa to nic innego jak profilaktyka rozwoju wad postawy i innych dolegliwości wieku dziecięcego. Zapraszamy. Mamo, tato, co ty na to? PL.